Siemanko, my nadal w Łodzi na KSW 64, Karol Garncarz z tej strony, ze mną Tomasz Sarara. Siemanko Tomek, witaj.
Siemanko, siemanko, klasycznie.
Tomek, jak u Ciebie słychać z karierą? Jesteś po pierwszej walce w KSW, 1-0 to Twój rekord. Czy możemy się spodziewać Twojego rychłego powrotu do klatki KSW?
Na pewno nie rychłego. Myślę, że na pewno tak, ale na pewno niestety nie rychłego. I związane jest to z tym, że potrzebuję się co nieco ponaprawiać. Umówmy się, że
Co tam nie tak?
o, <laughs> sporo rzeczy, ale na pewno muszę zacząć od łokcia. Właściwie to jest taka kontuzja, z którą się borykam od dłuższego czasu, z którą tak naprawdę nie potrafię sobie dobrze poradzić i ona mi zaczęła tak mocno doskwierać właściwie w przygotowaniach, walkach. Ostatnich kilka walk właściwie to cały czas podejmuję jedną ręką, no to ostatnio też musiałem wyjść z jedną nogą i postanowiłem sobie, że dość tego takiego inwalidztwa, robienia czegoś na pół gwizdek. I to nie jest racja, że mi się nie chce, po prostu tylko, że już więcej nie daję rady. Mały kroczek do tyłu w postaci naprawy, a później wracam.
Jesteś urodzonym sportowcem, więc nie dziwi mnie takie podejście do tej walki. Powiedz, dzisiaj jesteśmy na KSW 64, kilka zajebistych pojedynków już za nami. Który ci najbardziej się spodobał, zapadł w pamięć?
No chyba tak naprawdę ostatnia walka, która przed chwilą się skończyła fajnym knockdownem. Rutkowski Daniel zrobił fajnego high kicka. Miał naprawdę ciężkie chwile w tej walce, bo jego rywal mocno się na niego odpalił, ruszył, chciał go złamać. Najpierw Daniel udowodnił, że się go nie da tak łatwo złamać, a później on łamie. Także naprawdę fajna, fajna walka, podobała mi się.
A Pietrzak z Musajewem?
Też spoko, choćby chyba...
Jak ty widziałeś werdykt? Bo dużo kontrowersji sprawił.
A mnie ten remis jakoś specjalnie nie boli tak naprawdę. Uważam, że gdzieś tam któryś z chłopaków mógłby się czuć bardziej pokrzywdzony, gdyby tą walkę przegrał, więc ten remis tak naprawdę osądzam jako spoko. Bardzo mocno czekałem na walkę Roberta Ruchały, liczyłem, że wygra. Wygrał, spodziewałem się, że może pójdzie mu to nieco lżej, no ale Patryk Kaczmarczyk też z pierwszej łapanki na pewno nie jest i była fajna, wyrównana, ciężka walka dla niego.
Przed nami zostały już dwa najważniejsze pojedynki tego wieczoru. Najpierw Pudzian z Bombardierem. Jak ty widzisz to starcie? Czy zrobiła na tobie wrażenia waga i rozmiar tego afrykańskiego byka?
Nie, ja już dawno przestałem właściwie gdzieś optycznie oceniać rywali, że jest duży, silny, wielki. Ja zawsze wręcz powtarzałem, że ja lubię się bić z dużymi. Zawsze tak kuriozalnie mówię, że padają, robią większą dziurę w ringu, czy to w klatce, padają z większym hukiem. I myślę, że Mariusz też właściwie sobie w ten sposób poradzi. No i walka wieczoru, myślę, że Przybysz obroni pas, bo naprawdę jest świetnym, zajebistym zawodnikiem. Pamiętam jego walkę, kiedy ten pas zdobywał. Zrobił na mnie duże wrażenie, no i myślę, że gdzieś tam nie zamierza zafundować nam wszystkim regresu, tylko pewnie jeszcze większy progres.
Mówi się, że Bombardier ma podpisany kontrakt na kilka pojedynków tutaj w KSW, czyli jakby dzisiaj na przykład Mariusz sobie poradził łatwo z Bombardierem, to ty na powrót po kontuzji, co byś powiedział na takiego kolosa?
Kurczę, no musiałbym się najpierw chyba gdzieś tam sprawdzić w maratonie, bo bym przed nim musiał troszeczkę uciekać, nie dać się złapać. I wiadomo, że to byłoby normalne, byłaby taktyka, żebym go chciał obijać z daleka, nie dać się złapać. Kurczę, ale chyba brzmi to ciekawie, nie? Zobaczymy, co pokaże Bombardier dzisiaj, ale pogłówkujemy, czy czegoś takiego nie czmychnąć. Choć nie ukrywam, że tam powiedzmy na tapecie jest parę innych nazwisk.
No, miałbyś już kogoś takiego, z kim chciałbyś się zmierzyć?
Ja już chyba przestaniemy gdzieś tutaj faktycznie ukrywać, powiedział to głośnie Arkadiusz Wrzosek, powiem to głośno ja. On chciał walki z Tomkiem Sararą, ja bym takie walki z Arkiem chciał. Jesteśmy obydwoje strikerami i na jakichkolwiek zasadach byśmy się regułach nie bili. My wiemy, czego byśmy chcieli w walce szukać i to byłoby naprawdę zajebiste zestawienie sportowo-marketingowe. Wydaje mi się, że wszystkim o takie chodzi, no wtedy wilk sytowca cała.
No, to byłoby na pewno świetny pojedynek. Ostatnie pytanie, tylko mówisz o tych kontuzjach, jak to czasowo jeszcze mniej więcej wygląda? Nie wiem, powrót za pół roku, coś takiego?
No ja tak powiem, drugi kwartał 2022 roku jestem, melduję się w formie zdrowy, zdrowy, przede wszystkim zdrowy.
No do tego zdrowia ci życzę w takim razie. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również wszystkim, życzę zdrowia, bo to dzisiaj towar deficytowy, także niech nikomu nie braknie.
Dokładnie. To najważniejsze.
Tak jest.